Yy, zaczynam tego vloga właśnie z auta. Yy, byłem w aptece, kupiłem Flegma Max na Flegmę Max i yy, A C C Optima na odkrztuszanie się. Zajechałem na S T W, S T W, właśnie ta, S T W na Ajkosika, bo stwierdziłem, że trochę relaksu mi w tym życiu nie zaszkodzi. I co? I <coughs> to nie jest kasza palacza. Nie. <laughs> Właśnie, tak się zaczyna vlog, tutaj Kamson Valentino i pozdrawiamy. Będę wstawiał tutaj przebitki, ujęcia i mega fajne sprawy, żebyś po prostu, żeby ci się po prostu miło to oglądało. Let's go. Tak, telefon na dachu, że fajne, fajne będą przebitki. Mam nadzieję, że miło ci się będzie oglądało. Jakaś fajna bryka stoi. Nie wygląda na jakąś fajną ten, ale no. I sobie tak chilluję. Jestem tu całkiem sam. Wszyscy gdzieś poszli, kurwa, pewnie na spacer. A może też się przyjdę na spacer. Jest w końcu przyjemnie, nie? Więc... No i w sumie nagram może na trzydzieści minut materiału, jak mi się wydaje. Potem to przytnę, będzie jakieś piętnaście minut. Fajnie by było, mówiąc szczerze, żebyś miała taki fajny materiał. No. Jakaś babcia się na mnie patrzy, że macham łapami. Tak to już jest. To ja z bryką. Dzisiaj sobie zrobiłem fioletową... E, fioletowym czym? Fioletowym szamponem włosy, bo chciałem, żeby się trochę bardziej odnowiły. I chyba się udało. Są trochę bardziej fresh. I no już trochę sceneria, jestem w kuchni, będę sobie nakładał makaroni. Mak Właśnie tak, makaron na zdrowie. Właśnie przygotowuję się do miksu. Będę musiał zmiksować, bo mam zaległy właśnie miks u kumpla. Mm. Mi się wydaje, że godzinka luz. Muszę tylko dopiksować swój wokal, zmasterować i będzie kurwa Essa z Texas. A propos mojego kaszlu, wziąłem już leki, e, dokładnie syropik. Zapomniałem się, że to jest syrop i chciałem sobie trochę wypłukać tak o, ale potem tak o, go, go, no kurwa, syrop to nie jest do płukania, nie? I zacząłem go połykać, nie? I teraz już wiem, że trzy razy na dobę, cztery godziny przed snem. Po, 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 bo nie można na noc. Lol. No i co? Próbowałem dodzwonić się do Arona, mojego zioma, ale Aaron oczywiście nie odbiera. Aaron zapracowany chłopak. No cóż, będę musiał do niego zadzwonić potem, jak znajdzie dla mnie czas. Bo ja tu muszę mix master dla mojego kumpla J J Double Texas. Yeah, yeah.
Penta z Texas. To jest mój ziomo. On nagrywa muzę, on też jest cool. Mega śmieszny, goofy człowiek. No cóż, ja dzisiaj zjadłem śniadanie, banana, dwie kanapki i kawę. Dlatego dzisiaj mam mm, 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 dużo mocy, dużo mocy, yeah. Mam poważny problem z komputerem, autentycznie nie chce mi tutaj załączyć, bo próbuję wpisać hasło. Nie, no nie działa, no kurde faja, będę musiał się pomęczyć albo w końcu sobie kupić kurwa normalny sprzęt. Ja, ja właśnie skończyłem mix. E... Moi kumple są daleko stąd, ten dom to mój schron, to mój wszędzie to jest. I w sumie zrobiłem wszystko, co mi zaległe. Niby mam wolną chatę i niby mógłbym nagrać Aquamana, który jest bardzo mocnym numerem moim zdaniem. Jeszcze chyba się jeszcze wstrzymam, bo chciałbym mieć cały... Cały co? Cały tekst, bo brakuje mi jeszcze zwrotka, ale już mam mniej więcej pomysł, co ja tam będę pisał, o czym ja będę nawijał. W ogóle wziąłem sobie te leki i pomagają mi, nie kaszlę aż tak dużo. A teraz kolejny snippet leci. Dzisiaj dzień snippetów. Nigdy tyle snippetów nie robiłem na żywo, nie? W ogóle mam twoje piwo jeszcze. Nowa era.
Masz na łbie koronę, jest etalony, statku masz pełną załogę. Chciałabyś łańcuchy złote, chciałabyś pełną swobodę, chciałabyś trzymać kontrolę.
Jestem sam i chyba pójdę do basenu. Nienawidzę ojca, z piwem nie idę do basenu. Wychodzę. O, o, matko boska, ale kadr. Normalnie to mnie chyba pierwszy raz widzisz właśnie. O tak. O. Jeszcze sobie tak, o. Czekaj, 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 o. No. Pierdolę. Mani, mani. Nie wiem, co, na co to wywalę. Wiem, że ci wiszę, ale tobie oddam po wypłacie. Babcia w ogóle mnie przed chwilą tak wystraszyła, bo ja sobie, ja sobie nagrywam, gadam sobie wszystko, nie? Yy, kończę, odwracam się, ona za mną. Ja jej nie widział. Zegareczek. Fryzura nie jest na giga czada. Nie chce mi się bawić w pudry, po prostu ubiorę okulary i będzie taki sam efekt. Perfum mi też się powoli kończy. A muszę ładnie pachnieć. Mężczyźni ładnie pachną. Sobie tak obcieram, kolczyki kwiaty pakowane. Słuchaweczki. Jedna słuchaweczka, druga słuchaweczka. Okularki. Okularki. Chciałem szukać telefonu, ale zapomniałem, że ja nie nagrywam. <laughs> Miałem krótką pogawędkę z babcią, śmialiśmy się i było fajnie, ale musiałem powiedzieć jej, że spadam, bo spadam i lecę w świat. Muszę zapytać się o tego klimpara dziadka, ale chyba to zrobię jak ee, będziemy wyjeżdżać do Barcelony, wtedy poproszę go o takie coś. W złą stronę idę, miałem iść do parku. Chuj, zrobię kółeczko. Ładna pogoda na spacerek. Nie grzeje, moim zdaniem. Kaszel mnie nie męczy, bo na syropach jest bajka. No i bajka. Motylek. Yo, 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 to jest właśnie Hubert.
O. O dwudziestej kupuję auto.
Co ty gadasz?
No.
Jakie?
<laughs> Kupuję taką bestię.
O, widzę z Hubert z kontentem, Hubert z kontentem.
Uwaga. Widzisz tą bestię?
Uuu, ej, to jest ten?
No chłopie.
Fiat pięćset?
Jaki Fiat pięćset?
Nie, nie, nie. Co to jest?
No to jest kurwa cycle.
Saj, Seicento.
No, no i patrz, patrz, patrzcie, patrz tutaj, pa, masz normalnie do spodu, nie?
Jeźdź, ej. O kurwa.
No chłopie, pa jak się prezentuje i to jest normalnie, to jest malowanie fabryczne, nie? Sportowe siedzenia.
Te fotele właśnie, nie? Ja pierdziu.
Aha, aha, aha.
Ej, ale imo takimi małymi autami zajebiście się jeździ.
Co na vloga nagrywasz w ogóle?
Co? Bo ogólnie geneza tego vloga jest taka, że moja luba pojechała.
No.
Ja w sumie stwierdziłem, że będę nagrywał cały vlog z całego dnia, yy, żeby wiedziała, co jest u mnie. Ale ty masz w ogóle fajny kadr ci ustawiłem, nie?
Tylko są nagrzebani dzisiaj.
Ale nie, spoko wyglądasz. Fajne światło pada.
Dzięki.
I w ogóle z kontentem jakim?
No chłopie.
<laughs> A ogólnie jak się trzymasz?
Dobrze. Bartuś kupuje YouTube'a Premium, w sensie pierwszy miesiąc mamy za darmo.
Pierwszy miesiąc za free?
No. No i co, nie?
Ale jako rodzina.
Jako rodzina.
No, tak jest.
Piątkę już mamy.
O. Ja nie wiem, czy dołączę.
No jakby dołączył, to by było podycha.
Podychę?
Mhm. A tam masz YouTube Music i Premium w jednym, nie?
To się zastanowię.
No i tak się żyje, nie? Na zaciszu.
O, blok. Ej, ale fajnie tak z sejakiem.
O dwudziestej tu przyjedzie.
Ja tu czekam do dwudziestej, nie? Ja chcę...
Przecież tak będzie uwalany. Już z Bartusiem mówiliśmy, że się wyciągnie e, katalizator.
O kurwa, sprzeda się go.
Ta, taki dyfer się wpierdoli.
Oskar przyspała.
Co wy chcecie z tym sejakiem zrobić, nie?
Nie no, żartuję, raczej nie będziemy tego robić, ale... Ale generalnie jakiś plan tam jest, nie? Nie no, ale będzie upierdalany, nie? Będzie V-Max testowany oczywiście na niemieckiej autostradzie.
Ja ci, ja... O, ja ci powiem wprost. Ty sejakiem chcesz na niemieckiego? <laughs> Nie no, ale ja ci powiem wprost, że takimi małymi autami tak zajebiście się jeździ, tak się nimi zajebiście balansuje.
Nie no, żartuję. No i tak, nie wiem, czy w ogóle tam będzie z, z, do zapalniczki wejście, żeby mieć... E... No na Bluetootha to gówno, nie?
No, no, no. No musi być muza, nie?
Ale jak nie, no to będę głośnik ze sobą woził.
Oliwia tak samo robi.
No.
Jeździ z boomboxem. Znaczy już robiła, bo już ma radio.
No, a tak to co, no. Będzie strzała, tak.
Gruszkowe, naturalne.
To Ocean?
Da, ja dzisiaj jestem Frank Ocean, a to jest właśnie Aaron, A K A Playboy Carti. Zapomniałem ci powiedzieć, ale nagrywam vloga. Jesteś już drugim gościem dzisiaj, w dzisiejszym moim dniu.
Pierdalamy stąd, bo przeszedłem przez ulicę, to strasznie jest. O.
Matko Boska, no to serio uciekamy.
No.
Ja tak.
Widzisz tą brykę?
Co?
Taką powinien jeździć.
No ja tam przyjechałem właśnie tutaj przed chwilą, nie?
Aha.
Nie wiem, czy wiesz.
Nie wiedziałem. No nie wiedziałem.
No, to nagrywam vloga cały dzień. I dzisiaj vlog, częścia biznesowa, dzisiaj z Aaronem, menadżerem, będziemy nagrywać filmiki na TikToka, bo to nasza praca. <laughs>
Nasza ciężka praca, za którą nie dostajesz wynagrodzenia.
Nikt z nas nie dostaje wynagrodzenia, tak samo. Idziemy do parku?
Dobra, kurwa, pod nogi mnie
Wejer. Ciężko być operatorem, ja mogę być kurwa celebrytą, co mnie nagrywają, ale nie.
Statyw by ci się przydał, gimbal na przykład.
A mój dziadek ma i dzisiaj chciałem brać gimbala, ale pomyślałem, no kurwa, na miasto będę brał gimbala, ale bez przesady.
No ale tu chodzi o jakość, a nie kurwa o wygląd. Wyglądasz i tak zawsze inaczej.
No dobra. Taki chuj emocjonalny, coś w stylu e, ten, jak on się nazywa? Jak on ma? Aleszen e, odpowiedź albo te jego numery. No, no, numer się nazywa oczywiście Aquaman.
Hmm.
Jeśli tak. Kraina smutku, tam na dnie, daleko od domu, Aquaman. Yo! Pani. No ale... Koniec.
Te vlogi się będą klik.
Pierwszy TikTok już nagrany. Aaron jest zadowolony, ja też, bo szybko nam poszło. Teraz idziemy szukać drugiej miejscówki na podobnego TikToka, lecz wstawię go kiedy indziej. Właśnie tak.
Jedno wyświet... Nie, trzy wyświetlenia.
O, jesteśmy już na topie. To są trzech moich największych fanów.
No i tylko się powiem na cztery.
<laughs>
Dobra.
Rośnie w chuj.
No ja też powysyłałem do ludzi teraz.
Dzisiaj będziemy wielcy.
twenty, seventy ideas playing off wall, play on it with a car in a car magazine. Double edge. You.
Size of the L. Free smoke rings, body sell. You need a cosign for your help. I need that bitch to grind on my belt. I know you need to drive for my belt. I know you see the drive in itself. No matter
Tutaj nie byle co, nie byle co, nie byle z kim. Hubi, Joski, Slacik.
Yo, yo.
Jedziemy na plażę, na plażę. Miał być content z Sejakiem, ale Sejak się wyjebał.
Ale co jak odjechał? Nie przyjechał.
I co?
Można, można trzeba wyciszyć, nie?
Nie, bo ja i tak wklejam w CapCucie.
A.
Ja w ogóle przycinam to.
Dobra.
Z relacji chłopaków okazuje się, że każdy jest chory, jak słychać. No wszyscy kurwa kaszlą i żygają mnie. Pojebane, a ja z nimi w aucie też żygam w sumie i kaszlę. Jo, jesteśmy na plaży.
Powiedz coś jeszcze. Mega.
Wypasione. Wypasi...
Niesponsorowane.
Wypasione mega fite.
Musimy się do tego
Nie, a tak na serio to właśnie jesteśmy na plaży. Nie wiem, gdzie, jest, gdzie jesteśmy.
No.
Sławie? No do tu. Chyba rap stacja tylko przyciąga ludzi. Nożownicy?
No.
Ale od nas?
Słyszałem o takim Bartku nożowniku w Sławie. Podobno ma brodę i takie fluffy hair.
Ty kur... Ty kur... Fluffy hair. <laughs> Zmęczony już jestem, ale co poradzić, Hubert dał mi bluzę, mega mi, miły z niego gość. A tutaj chłopaki jak siedzą, piwkują.
Menele.
Tak wygląda cała otoczka. No bo tutaj tu nic nie ma. Jest koniec. Chodź bliżej potoka, chodź. Tu nic nie ma. Eee, żeby było widać taflę. O Jezu, o Jezu, kur...
Wpierdalaj się tam. Dwukolorowy. No.
Nagrywasz mnie w końcu dobrze, kurwa?
Tak.
No. Nie no, ogólnie tak spokojnie jest tutaj, tak, ale zmęczenie mnie łapie, byśmy mogli w sumie już wrócić do domu.
Od czego cię łapy zmęczyły?
Kurwa życie. Jak widać, jesteśmy w McDonaldzie. A tutaj skromnie Cola Zero i McFrap, yy, <laughs> McFlar.
Na więcej nie było kasy.
O ty chuj, co dzisiaj ojciec sypnął. Trzeba być oszczędnym i podpierać frytki kumplom. McGofry. Ja bym ogólnie poprzewracał baloty.
Chłopaki, chłopaki, kur... Co to jest za informacja, zbyt małe światło? Pierdol się.
Białe słomki.
Dotarłem do domu i w końcu to jest ostatni materiał z dzisiejszego dnia u Kapsy Valentino. Ogarniamy aurę. Odpalmy tak, leci. Ogólnie wypad z chłopakami. Mega, mega porządny. Jeździliśmy autem, pojechaliśmy do Maka, spaliśmy mega porządnych burgerów. Było mega w porządku. To mnie bardzo cieszy. Teraz będę montował i nie wiem, mówiąc szczerze, czy się wyrobię z montażem tego, bo tych materiałów trochę jest dużo. Ale jak tak, to kartki dla mnie. Dobra. Kadzidełko bym zapalił. Dobra. Mhm. Dzisiaj kadzidło o nazwie Moon. Moon. Jak księżyc. Kadzidełko. Ogień. Aura jest. Mamy już aurę. Można żyć. Dobra. Bo tyle w sumie. To chyba na koniec. To chyba koniec, ale czekajcie na więcej filmów. Szczególnie ty, użytkowniku yy, o ksywce O P. Pozdrowienia. Bye, elo.